Atrakcja dla małego pieska jak najbardziej też spoko. Są małe kaczuszki. Brzydkie kaczątka. Słuchajcie, aż mi serce drży ten e, łabędź. I dalej ja za, zadupcałem, zadupcałem. Z... I co jakiś czas są takie zatoczki, jak tutaj widzicie, jak taka, w której my staliśmy przed chwilą. E, o kurczę, ważka mi tutaj siedziała, ale to nieistotne. E, co chciałem powiedzieć, że można się zatrzymać, przekąpać w tej rzece, bo oczywiście jest czyściutka, e, nawet ciepła. Ja jestem ciepłolubem, nie lubię zimnej wody. E, I muszę tutaj przyznać, że ta woda jest naprawdę cieplutka, że nawet chyba umoczę dupę dzisiaj. A to się rzadko zdarza. Słuchajcie, korzystam właśnie z mojego zaczepu na klatkę piersiową i będziecie tutaj przez dłuższy czas razem z nami. Są małe kaczuszki. I jest cała rodzinka kaczuszek. I tu, słuchajcie, będziemy mijać całe stado młodych y, łabędzi.
Jakie słychać, głodne są chyba.
Z mamuśką albo z tatuśkiem. Nie umiem rozpoznać yy, łabędzi. Czy to mama, czy tata, ale raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem tych młodych jest. Wow.
Ale tak śliczne.
Brzydkie kaczątka.
Czemu to jest nazwane brzydkie? Przecież one są takie piękne. Nie zrobimy ci krzywdy, nie, nie, nie.
Wow.
Czekajcie na mnie!
A w tym miejscu jest znak, że to jest sześćdziesiąty czwarty kilometr całego spływu. Bledka. No i kolejna jakaś przystań, e, port Rosocha. Tutaj sobie można zatrzymać się na jakąś kaweczkę i tak dalej, ale my płyniemy dalej.
Właśnie na kawusie zatrzymać.
Ale będziesz miała z Bledką tutaj Saigon.
Dobra, płyńmy dalej.
Z tym, z tym wielbłądem chciałem powiedzieć, z tym łabędziem.
Dopiero teraz na jakimś brzegu. U, nie wiem, Takie rzeczy. To się zaraz
Przyspiesz.
został.
Ale pięknie.
No właśnie.
W takim miejscu postanowiliśmy sobie zrobić krótką przerwę i idziemy do baru na górkę po kawę. Kawę na wynos jak się da, a jak nie, to na miejscu się napijemy. Co ty tu robisz? Co ty tu robisz, Blecia? Uciekaj. Już do panciochy, już do panciochy. Szybciutko, do panci. Gdzie jest pancia? Gdzie jest? <laughs> Słuchajcie, aż mi serce drży ten e, łabędź, którego przed chwilą widzieliście przy tej przystani, gdzie zatrzymaliśmy się po kawę. I jak odpłynęliśmy, byliśmy ostatnim kajakiem, który odpłynął i zaczął płynąć za nami, tak agresywnie płynąć za nami, więc zaczęliśmy, e, no ja przyspieszyłem, Zuzia tam trzymała sobie kawę, żeby, żeby nie wylać, a ja zadupcałem, zadupcałem, zadupcałem. Jak odpłynęliśmy tak dosyć daleko od tego łabędzia, który cały czas płynął za nami, to on tak e, zaczął lecieć w naszym kierunku, że ja tego nad wodą, ja tego nie nagrałem, bo miałem kamerę tutaj na, e, na klatce piersiowej <laughs> i ja spieprzałem po prostu tutaj na tym i ja nie wiem, takie przeżycie, że serce mi chce wylecieć. I tuż dosłownie metr od naszego kajaku skręcił trochę w bok, bledka go obszczekała i się zatrzymał z takim syczącym, dziwnym dźwiękiem e, odstraszającym nas i dalej ja za-, zadupcałem, zadupcałem, Zuzia wylała kawę sobie na nogę, całe szczęście z mlekiem to się nie poparzyła. <laughs> Ja pierdykam, jakie przeżycie. I później jak płynąłem, dalej zadupcałem, to ten łabędź jeszcze nas odprowadził dosłownie, nie wiem, z dwadzieścia trzydzieści metrów i zawrócił, czyli on gdzieś tam pilnował swojego gniazda, nie wiem. Także na rzece uważajcie, naprawdę <laughs> uważajcie na te łabędzie, bo są szalone. Jak ja żałuję, że tego nie nagrałem, no. Życie w szuwarach. Na, na łące wypasają się krowy. Bledka już się zainteresowała. Co to za zwierzę?
Z tej strony się.
No tak. Witajcie, witam was tutaj na Zdrowym Zoncie na rzece. A tutaj mijamy przepiękne, urokliwe miejsce jeszcze z bocianim gniazdem, z bocianem w środku, z młodymi bocianami. No niesamowita miejscówka właśnie.
Domki do wynajęcia są.
Ta, tu są domki do wynajęcia, jakaś agroturystyka. Bar pod e, bocianim gniazdem w ogóle się nazywa, domki do wynajęcia.
Tylko w sezonie pewnie, bo na razie...
Niesamowite. I również mają kajaki do wynajęcia, więc można przypłynąć sobie tutaj do nich i bezpośrednio stąd wyruszyć na rzekę. No bardzo fajnie to wygląda. Właśnie takie miejsce mi się w życiu marzy. Ale do tego jeszcze przejdziemy.
O, masz super bledka teraz. Widzisz?
Ekstra, nie? Tam chcesz się schować?
Ja sobie mogę nogi wyprostować.
Chcesz się schować tam pod spodem? Schowaj się, no.
Nie chcesz coś poprawić?
Dobry piesek. Chcesz na mnie popatrzeć, tak? No, super jest na kajakach, tak? Pamiętasz takie aktywności kajakowe? No, byliśmy już tutaj kiedyś.
U, ale mi tutaj jak, jak wyprostowałam minikę.
No i słuchajcie, kochani, tutaj jak widzicie, atrakcja dla małego pieska jak najbardziej też spoko. Także jak jesteście psiarzami i macie takiego małego dziada na pokładzie, to Kłaczor jest zadowolony. Trzymaj się, Bledka.
Nie mają lżejsze wiosła, wiesz? Mają takie plastikowe. Takie, wiesz, mamy takie konkretne.
Wiesz, no, takie nowoczesne pagaje też mają zupełnie inny kształt, pewnie taki bardziej opływowy. Są leciutkie, żeby cię nie męczyć.
I właśnie o to chodzi, że my mamy takie,
Jest różnica na pewno. Toporne takie, konkret.
no,
Zobaczcie, jakie pies uwił sobie gniazdo w moich nogach.
prawo tam, tam gniazdo na domu.
No, zobaczcie, tutaj na gołą klatę. Jestem dziś fabryką witaminy D. Łapiemy witaminkę, słoneczko trochę wyszło, więc trzeba skorzystać. A tutaj w krzaczorach piękna chatka z zielonym dachem. Tego pewnie nie widać, ale cały dach jest zarośnięty. No i my, słuchajcie, na gołą klatę, łapiąc witaminkę D, zatrzymaliśmy się u kogoś na pomoście. No nie wszędzie są tabliczki, że zakaz parkowania. Tutaj jest zakaz wejścia, teren prywatny, ale tabliczka jest dopiero tam, nie tutaj na pomoście, więc ktoś dopuszcza tutaj możliwość zatrzymywania się. Natomiast tutaj w tym miejscu właśnie chciałem wam powiedzieć, żeby zachowywać te miejsca, w których się zatrzymujemy, w takim stanie, w jakim się tutaj przypływa bardzo często, bo one są sprzątane przez, przez właścicieli i tak dalej, żeby tutaj nie zostawiać śmieci, a przede wszystkim ogarniać, żeby nie było papieżaków, bo papieżaki to jest chyba e, największa zmora. Tu w kilku miejscach po drodze e, były znaki teren prywatny, to nie jest W C, to nie jest W C, słuchajcie, e, więc uszanujmy po prostu czyjąś prywatność, czyjąś własność w zamian za to, że możemy sobie w takim miejscu przycumować. Odwdzięczajmy się tym ludziom po prostu pozostawieniem po sobie porządku.
Wszelkiego rodzaju wucety, toalety i inne kibelki. Oczywiście znajdują się w tych różnych barach po drodze, których no jest tutaj niemało, więc można to zaplanować, zatrzymać się i po prostu siku kubkę sobie zrobić w miejscu do tego przeznaczonym. Taka tutaj informacja ode mnie dla wszystkich zainteresowanych. Pies nam wpadł w szuwary właśnie. Spadła normalnie, spadła z pomostu.
Się wtarzała.
Ale jaja. Pies wpadł, kurczę, do, do szuwarów. Dobrze, że tam bardzo głęboko nie było. Ale no cóż. No nic, my płyniemy sobie dalej. Nasza traska już pomału dobiega końcu, więc mm, widzimy się prawdopodobnie już na brzegu. No i słuchajcie, my już dobijamy do brzegu. Wyprawa trzynastokilometrowa Krutyń Ukta za nami. W tym miejscu są znaki tej firmy, z której wypożyczyliśmy sobie kajaki i właśnie podjechał ten zielony busik, którego widać właśnie jest od nich, więc akurat mamy idealnie transport. Pewnie poczekamy, aż tych ludzi się zbierze więcej, ale to zobaczymy, więc zaraz wbijamy do autka i lecimy do swojego samochodu. Także
Zobacz, ile jemią na drzewach.
a Ukta, miejscowość, właśnie rozpoznawalny znak, to jest taki most tutaj w tej Ukcie i właśnie tutaj kończymy. Trzeba się pożywić trochę po tym kajakowaniu. No i siemaneczko, tutaj z parkingu, właśnie parkingu tej firmy spływów kajakowych Wodniak chciałem Was pożegnać, podziękować za to, że byliście na tym filmie. Dajcie łapkę w górę, wpadajcie na zdrowyzont kropka p l, róbcie ekologiczne zakupy i wdrażajcie ekologiczne nawyki w swoje życie i, i tak to wygląda. No, subskrybujcie kanał, żeby niczego nie przegapić. Mam nadzieję, że film się podobał. Napiszcie w komentarzu, czy lubicie tego typu atrakcje. No, to jest jedna z moich ulubionych aktywności takich wodnych, bo kąpać się i ten to ja nie za bardzo w wodzie, a popływać sobie kajaczkiem jak najbardziej. Także my wszyscy zadowoleni. Zuzia już z Bledkiem, z Bledkiem, z pieskiem w aucie. Jedziemy sobie z powrotem na Mikołajki, trochę pochillować, zjeść, popracować i, i tyle. To by było na tyle, kochani. Także trzymajcie się i do następnego filmu. Hej!